Hi guys, witajcie na moim kanale, nazywam się Lexy i to po prostu robi się coraz gorzej. Robi się naprawdę coraz gorzej. Ja za godzinę mam być gotowa i wyjechać stąd na lotnisko do Włoch. O matko, jak ja to zdanie powiedziałam na głos, to jednak naprawdę fuck. Naprawdę robi się coraz gorzej z tym pakowaniem. Została godzina, a ja kompletnie nie jestem przygotowana. Na moją obronę, to ja się dowiedziałam, bo ja, pamiętacie, jak kupiłam Marcinowi wycieczkę do Włoch na urodziny? No to tam trochę się nam zmieniły plany, nie mogliśmy jednak lecieć i dopiero wczoraj się dowiedziałam, że okej, to jest znowu aktualne, ale to w sumie nie pomaga mi za dużo, bo mogłam się wczoraj spakować. W każdym razie zapraszam Was na szybkiego, spontanicznego vloga, jak ja się pakuję. W przeciągu godziny lecimy do Włoszech! Fun fact, ja mieszkałam kiedyś we Włoszech przez 4 lata, a mój tata pracował w wojsku amerykańskim i chodziłam do szkoły na bazie amerykańskiej, wojskowej, czyli do amerykańskiej szkoły, ale mieszkałam, ała, mieszkałam normalnie we Włoszech, a więc it's good to wrócić na stare śmieci. Dobra, ja się muszę pomodlić i serio mamy godzinę, żeby się spakować. Dobre wieści są takie, że nie pakuję się w walizkę, tylko w taką małą torbę, bo jedziemy tylko na 3 dni, więc pakowanie powinno być szybkie. Okej, a więc torba, którą biorę, to będzie moja torba na treningi. Mała, pojemna, looks kinda cute. Ja nie potrzebuję na tą wycieczkę walizkę. A Marcin pewnie bierze walizkę. Marcin na pewno bierze walizkę. Muszę wyciągnąć cały swój sprzęt. Najgorzej mi się robi w dużych rękawicach, a najlepiej w małych. Gdzie ja to mogę wysypać? Dobra, tutaj wysypiemy. Pusta torba. Majtki, stanik na pewno. Nie wiem, ile czasu nam potrzeba, by zatłumić strach. Skarpety ubieramy teraz, bo mi jest bardzo zimno. Ała. Wczoraj, słuchajcie, byłam na treningu i robiłam z takim chłopakiem. Z chłopakiem robiłam sparring, parter, BJJ. Ała, ała, ała. On zaczął mną rzucać jak szmatą. W sensie woo, woo, left and right mi nogi tylko latały. W pewnym momencie on mnie tak rzucił i ja, Adam, mój trener, zawsze mówi, że jak spadasz, nie odstawiaj rąk, bo możesz się złamać. I ja spadam. Ja ogólnie nigdy nie odstawiam rąk. Serio, nawet Adam mnie chwalił. O, Lexy, ty akurat dobrze spadasz, nie odstawiasz rąk. A wczoraj ten typ mnie tak rzucał i ja odstawiłam tą rękę i mi normalnie się wygięło do tyłu. Prawie mi się ręka złamała. Prawie. Ja dziękuję mojemu aniołowi stróżowi, że on w tamtym momencie mnie chronił, bo mi ręka normalnie tak. O matko, i strasznie mnie boli ta ręka, bardzo mnie boli. Ja naprawdę prawie, prawie rękę złamałam. W każdym razie ja tak mówię, wow, Excuse me, damn, ja prawie rękę złamałam, a on mówi, hehe, to był za ten nos, czy coś takiego, bo ja go wcześniej chyba w nos walnęłam, czy coś takiego, nie wiem, nawet nie pamiętam. W każdym razie, end of story, musimy dalej się pakować. Dobra, weźmiemy te czarne spodnie, bo one do wszystkiego pasują. Ej, kompletnie nie wiem, jaka tam ma być pogoda we Włoszech. Czy ja potrzebuję leginsy? Tak. I na tym kończy się moja kreatywność dzisiaj. A w czym ja chcę lecieć? Jeny, ja zawsze lubię ubierać się wygodnie i cute na lotnisko, wiecie, gdyby paparazzi tam coś mnie przyłapał. Nie żartuję, ale zawsze na lot... Ała, ja pierniczę, co jest grane? Tą czapkę. Cute, cute. Ała, no ja pierniczę, nie, no idziesz do domu. Dobra, wiecie co? Na lotnisko ubieramy tradycyjny dres z Local Heroes, którego ja nie miałam ubrane już chyba. Pamiętam, że ostatni raz miałam górę od tych dresów założone chyba jak komentowałam rozstanie na Instastory. Wtedy pamiętacie? No tak, tak ja kojarzę. No nie gadaj, że ja je oddałam. Nie gadaj, nie gadaj. Nie, no to nie są żarty. Gdzie jest góra? O, chyba oddałam górę, jak oddawałam rzeczy dla biednych ludzi. Skoro to są Włochy, Włochy są, mi się kojarzą, you know, romantic, cute, fancy shit, więc ja chcę wziąć sukienki jakieś. Mam nadzieję, że tam będzie. O matko. Jest taka jedna sukienka, ona jest bardzo main character vibes. Kupiłam ją w Zarze i nigdy jej nie założyłam, więc może spróbujemy ją tam założyć. Kolejna rzecz, Marcin przed chwilą do mnie pisał, żebym wzięła tą sukienkę czarną od niego, co on mi kupił <laughs> rok temu, jak byliśmy razem, i też jej nigdy nie założyłam. Nigdy nie czułam się pretty enough to wear it. I czy ja teraz czuję się pretty enough to wear it? Glow down is for real. Nie, zaraz się zabierzemy za glow up. Nie, jak wrócę z Włoszech, to będziemy zabierać się za glow up, bo tak dłużej być nie może. Okej, we need some dresy. Ugh, problem solved. Kupiłam tą bluzę tydzień temu i miałam ją założoną chyba już 5 razy, więc bierzemy ją ze sobą. A może ja w niej pojadę? Majtki jeszcze jedne. Bo nie wiadomo, czy ja się nie poszczam 3 razy dziennie. Uch, ten sweterek ja lubię, ale ja nie mam nic, muszę jakiś dół wziąć do niego. O matko, wiem, co chcę wam pokazać. Pamiętacie, jak ja miałam współpracę z Maciem jakoś 2 dni temu? Patrzcie to, patrzcie to. Ha! Dali mi torbę i tu są ubrania jakieś makowe, z logiem Maca, więc zrobimy teraz szybki unboxing. Pierwsza rzecz to jest... O!
Patrzcie! Kurtka biała z logiem Maka, ładnie wyhaftowanym, o kurde, fancy. Biała czapka, also very cute. Niestety bez logo Maka. She's basic, but cute. I o... A kurde, dobra, chyba wiem, co dzisiaj zakładam. Bluza z Maka! I na końcu mam zdjęcie z moimi przyjaciółmi. Janek i Agata. Okej, proszę Państwa, niestety mam złe wieści, bo niestety nie lecę w tej bluzie, ponieważ ma fatalny krój. Bardzo brzydki krój. Nie no, idziesz do domu. Co jest? Zobaczcie, jakie rękawy dziwne. I tu jakoś, nie wiem, nie wiem. Ja jestem bardzo wybredna co do kroju bluz. Bardzo! And this is just not it. Ja muszę wyprostować włosy. This is a mess. Dobra, w sensie wyście już widzieli 1000 razy, jak prostuję włosy. Widzimy się wyprostowanych włosy. Excuse me? Włosy, lekki make-up zrobiony. Outfit not too satisfied, bo serio miałam tą bluzę ubraną już chyba 6 razy w tym tygodniu. Spakowana, też nie jestem zadowolona, aczkolwiek liczę na jakieś spontaniczne zakupy, w sensie. Okej, poczekajcie, bo my musimy serio pogadać. Ja tą podróż zarezerwowałam w przeciągu pół godziny przed Marcina urodzinami, okej? Czyli bardzo szybko i to był pierwszy raz, kiedy ja ogarniałam jakąś wycieczkę. Pierwszy raz. I już na wstępie trochę źle lot. Kupiłam loty, samolot. Z tego co ja wiem, to my lecimy do Neapolu i stamtąd musimy chyba wziąć samochód i jechać godzinę albo dwie do takiego miasteczka. Chyba to jest małe miasteczko, tam jest woda, tam są skały, tam jest ładnie, that's all I know. Cieszę się, że to właśnie Marcin ze mną jedzie, bo Marcin jest taki trochę bardziej ogarniający, ale też średnio. Ogólnie wydaje mi się, że ten trip może być trochę niebezpieczny. Lecimy do państwa kompletnie nieprzygotowani, nie wiemy, gdzie lecimy, co lecimy, jak lecimy, gdzie śpimy za bardzo. This is gonna be a mess. O, i jeszcze jeden problem. Kompletnie nie mam zapasu. Ja to nagrywam rano i zaraz lecę, dosłownie zaraz lecę i nie mam kompletnie zapasu. Będę musiała nagrywać na bieżąco, chyba że Marcin się dzisiaj podda, bo on coś mówił, że on nie ma odcinka na dzisiaj, że mu się nie chce już, że on się poddaje. Aczkolwiek nie wierzę w te słowa, on tak często mówi, a potem i tak nagrywa. W każdym razie ja nie mam zapasu, więc to jest też problem. Więc będę musiała tam we Włoszech nagrywać i wysyłać pliki montażystce. Hi, Kamila. Okay, but we got this, okay? We got this. Spontaniczne rzeczy are spontaniczne. Jak mieć przypałowe akcje w życiu, to wydaje mi się, że this is the time, okay? We're young, Free. That's about it. Young and free. A jeśli chcecie na bieżąco nas śledzić, to wydaje mi się, że na Insta Story. Tam pewnie będziemy na bieżąco wszystko wrzucać. Tu macie mój Instagram, Lexy Chaplin, i też możecie obserwować Marcina, Marcin Dubiel. Marcin będzie za 20 minut. Czy ja jestem spakowana? Czy powinnam wziąć strój? Chyba wezmę strój, nie? Dobra, słuchajcie, a Marcin przed chwilą do mnie dzwonił i mówił, że za 3 minuty będzie na dole, więc on nie będzie wchodził tutaj niestety, nie pokażę wam Marcina. No, więc on będzie za 3 minuty i potem jedziemy na lotnisko, bo mamy o 13 lot. Trzymajcie kciuki, okej, bo to jest w czasie aktualnym. Aha, nie, wy już pewnie widzicie ten odcinek, już jesteśmy w Włoszech. W każdym razie trzymajcie kciuki za daily, bo teraz przychodzi bardzo ciężki okres. Zero zapasu, zero zapasu. Trzymajcie kciuki. To tyle w dzisiejszym odcinku. Thank you guys so much for being here. Thank you guys for supporting me. I love you guys and we'll see you tomorrow. I hope. Serio, mam nadzieję, że jutro się zobaczymy, że uda mi się coś tam we Włoszech nagrać i wysłać pliki. Love you guys. Bye.